Kiedy jesteśmy zmęczeni, ospali, ziewamy niemiłosiernie, ratujemy się mocną kawą, espresso, czasem zieloną herbatą. Ale w przypadkach beznadziejnych sięgamy po napoje energetyzujące. Tyle że mogą one prowadzić do zatrzymania akcji serca. Szczególnie muszą uważać osoby z wysokim ciśnieniem i chorobami serca. Napoje zawierające duże ilości kofeiny i tauryny mogą przyczynić się do podniesienia ciśnienia lub do wystąpienia nieregularnego bicia serca. Wypicie jednej puszki napoju powoduje podniesienie ciśnienia skurczowego o 3,5 punktu. Czyli już jedna puszka napoju powoduje, że w zapisie EKG pojawiają się niepokojące zmiany. Najbardziej niepokojący jest jeden czynnik, tak zwany odstęp QT, czyli odcinek w zapisie EKG, który pokazuje czas pełnego pobudzenia i powrotu do stanu wyjściowego komór serca. I tak, jeżeli ten odstęp QT wydłuża się o 30 milisekund, to jest to już zaburzenie rytmu serca, które może nawet doprowadzić do śmierci. Poproszono 93 zdrowych ochotników w przedziale wiekowym 18-45 o wypicie jednego napoju energetyzującego i już wypicie jednej puszki sprawiło, że odstęp QT wydłużył się o 10 milisekund. Badania te mogą wyjaśnić przyczyny niektórych zgonów młodych ludzi po wypiciu nadmiernych ilości napojów energetyzujących. Dlatego należy ostrożnie pić takie napoje, a już na pewno nie mieszać ich z alkoholem.